Raz, dwa. Słychać mnie? Cześć, Katiesen. Już w sobotę łupiemy, co? Dobry wieczór. Cześć, Mohon, słychać? Jakoś jest krystalicznie czysta. <laughs> Znowu wracam. Tym razem trochę jaśniej. Tyle lepiej. Siema Leśny. Cześć Fife. Dobranoc. Już w sobotę. E, pora na kolejny odcinek Grot. Powiem wam tak. Dzisiaj, znaczy jeszcze nie wiadomo, ale dochodzi powoli do rozłamu. Właściwie przechodzimy wszystkie, mm, wszystkie fazy, z tym, że po akceptacji przychodzi jak poszukiwanie pracy. <laughs> Poczekam, aż się zbiorą creative artist viewers. W plemionach nadszedł czas. Co się dzieje w przełomach? Przecież w plemionach nie miałem czasu kiedy w ogóle śledzić. Miałem wyjęty weekend życia i nie wiem, co się dzieje. Cool słuchaweczki, dziękuję. Jedyne, które przetrwały dłużej, jedyne co to zmieniam kabel. W pewnym wieku dochodzisz do wniosku, że nie ma sensu kupować w kółko nowych słuchawek. Kupujesz nie najgorsze słuchawki z przeceny i potem tylko wymieniasz kabel. W skrócie z wymiennym kablem. Piękna Lasia zawsze była... Co? Muszę tam poczytać. Państwa, sprawa wygląda tak. Otworzył się nowy front. <laughs> Ale... Jaka Lasia? Napisać piękna laska druidzka. Aha! To jest parasol, Japan. Aha, o Boże. Jezu, Fife. Jao. Ja myślałem, że o jakiś dupciach gadasz. A ty gadasz o kijku. <laughs> Zaraz będzie lać, więc gówno będzie z tego streama. Będę musiał się wpierdalać ten. Ja preferuję pięknych mężczyzn. Ja już w sumie nic nie preferuję. Ja preferuję pracę. Jestem człowiekiem pracy. Nie no, nie jestem. Powiem tak. Dajmy, <laughs> daj mi jeszcze trzy minuty, zanim zrzucę bombę. Znaczy, to jeszcze nie jest bomba. To jest bomb, bombicka, ok? Ale... Ale... <laughs> Znaczy, powiem tak, Miromir. Jakoś mi <laughs> świszczy nos, ale... Kurwy komary, skurwysyny. A, zjebane, kurwa. Giga skurwol usiadł na mnie. Komariozini, co ty tu robisz? Kurwa, to znaczy, że już się nadradza. Odradzają się. Jest Miromir Creative Fanbase. Tak, siema dziwny Domi. Powiem tak, Domi, dziwnie, że wpadłeś. Ale powiem wam tak. Wszedłem w tryb ostatecznego walenia ściemy. No, kurde, trochę chyba potrzebujemy painta do tego. Więc chyba powiem tak. Wsiadam do tramwaju, powiem jeszcze taki prequel. Chyba zrobimy tego streama z domu. To trzeba rozrysować. Czuję, że ten brak painta, nie wiem, może będę znowu kartki papieru tachał. Czuję, że mi brakuje tego painta. Tak to w sumie rzuciłem, bo na tej trasie jestem przyzwyczajony. Więc trzeba trzeba wrócić do domu. Ale od... <laughs> powiem wam tak, że pojawiła się możliwość bicia nóż w plecy. <laughs> No tak, może się okazać, że, że połowę zespołu <laughs> zostanie rozbite w drebiezgi. To jest raz. <laughs> Ale z szybkich newsów. Ćpuny wykupiły boosterki do Star Warsów. Jeszcze otworzył się nowy front z wkurwionym gościem z I T. Ja tu opcja wywrotowa, ja mówię tak, wszystkich was zabiorę ze sobą. Tu się zaczyna. Dziękuję, Jarzyn, za trzydzieści dziewięć miesięcy. Thank you. Przechodzimy. Powiem wam tak. Nic wam jeszcze nie powiem, ale <laughs> powiem tak. Ale nic nie powiem. Kurczę, no powiem, ale nie powiem. Zostawmy to na wieczór. Z H R-ami nie miałem czasu się dzisiaj napierdalać. Ale coś się chyba nauczyłem za te lata. Znaczy, wiadomo, że wszystko może szlak trafić i powrócimy do udawania. Oni będą udawać, że mi płacą, a ja będę udawał, że pracuję. Wiecie, jak to jest. Kurde, pogryzł mnie chyba komar z nich. Zaraz. Mm. Że sinusoida nie. To nie jest sinusoida. To jest nowa jakość. Miałem iść, miałem iść na jeden turniej w tym tygodniu i mówię, Greczyn, spędźmy czwartek razem. Pójdźmy do wspólnych znajomych. A to było silniejsze ode mnie, bo zainstalowałem oczywiście Facebooka na komputerze w pracy, żeby mógł szybciej reagować i rejestrować się na turnieje. Bo tam wiecie, odpalają pięć minut, już nie ma miejsc. I musiałem, jakoś tak wyszło, że kliknąłem. Już nie mam czasu w czwartek. W czwartek gdzie się napierdalać Star Warsy. Musiałem kliknąć, bo ostatnie wolne miejsce. Co myślę, a kliknę, zobaczę, czy się załapię. No i się załapałem. Muszę iść. Więc... Więc Więc romantyczny wieczór czwartek odpada. Trzeba grać w karty. Jakby są... Teraz coś się ścięło. Ścięło się? A, ostatnio jak coś pisaliście, nie dostawałem tych wiadomości. Więc możliwe, że teraz też tak jest. Podejrzewam, że coś piszecie, a ja tego nie widzę. O. Teraz jest git. Ostatnio skończyłem streama, a tam dostałem jeszcze trzydzieści wiadomości. Więc... Gdzie są? Ciemno się robi. W ogóle jakaś... Widzicie, jaka pogoda jest? Jakaś... Kurde, tylko... To będzie... Kamarezyni, tutaj nie ma już czasu na żadne gierki. Okej. Okay. Tak, kiedy grać w gierki. Musiałem zostać w Nvidii, bo chcę iść na Digital Dragons i chcę dostać tego Star Wars Outlaws. Że nie kupię tego. Nie oszalałem. Zresztą nie dostałem, nie dostałem tego. Ja już nie mam... Nie, Monsun w Krakowie. Ja już nie mam kiedy grać w gierki. Gram w gierki, ale w korporacje. Cały tydzień ma padać. Świetnie. Rano mi zmoczyło buty. Dziwny dźwięk na całym... Dziwny dźwięk na całym świecie. Mówisz? Mind Games. Znaczy, już bym wam powiedział, ale jeszcze nie mam niczego. Ale aktywowałem tryb... Ja mam tak. Aktywowałem tryb ostateczny, czyli gościu mi mówi, jak to tego, jak to nie wiesz tego, ta statystyka nazywa się tak. Ja mówię tak. Nie. To jest taki teaser teraz, okej? Ta statystyka nazywała się u mnie i wymyślę jakąś kompletnie z czapy nazwę i chłop w to wierzy. To jest tak, nie wiedziałeś jakiś tam menadżer, incydent czy coś tam? Ja mówię, ja to znam, stary, tylko u mnie to się inaczej nazywało. Powiem tak, dzisiaj odpaliłem tryb ostateczny. Zrobię, o, o ty, mam, dobra, mam autobus. Lecę na autobus, resztę dowiecie się, jak dotrę do domu. Żeby nie rozjechało, kurde, śmierć na wizji. Muszę lecieć. Biegnę. Dynamiczne ujęcia. Jaworskich biegów. Patrzcie, tak mogę sobie parasol. Musi się usiąść w konkretnym ostatnim momencie. Żegnam. Żegnajcie. Prześlę wiadomość wieczorem. Pa.